Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj podsumuję nie tylko tydzień, tylko cały okres przedświąteczny i poświąteczny. Wiodącym czy najważniejszym tematem, który chcę dzisiaj skomentować i podzielić się z Państwem, będzie sprawa planu zagospodarowania przestrzennego w kontekście odpowiedzi wojewody na moje zapytanie. Ale o tym na końcu. Najpierw chciałem się skupić jeszcze chwilę na dość ważnych sprawach, ponieważ dotyczą one naszego dnia codziennego. Przepraszam, że zerkam w notatkę, ale muszę. Zacznijmy od ostatnich wydarzeń związanych z uroczystościami bożonarodzeniowymi. Było wydarzenie ważne, jasełka organizowane przez Ewę Wolną, bardzo ładne. 2 lata temu transmitowałem, znaczy inaczej, nagrałem te jasełka. W tym roku były 6 stycznia w klasztorze. W tym samym dniu był Orszak Trzech Króli. Dlaczego o tym mówię? Wielu mieszkańców zwróciło mi uwagę na to, że w jednym dniu organizowanie dwa takie ważne wydarzenia jak Orszak i jasełka, no, kolidują ci, co byli w południe na uroczystościach, a mieszkają poza miastem, ciężko im iść czy przyjść do wieczorem na te wydarzenie, skądinąd bardzo istotne. I może więcej osób, niż by ktoś może zakładał, chciałoby przyjść i zobaczyć te jasełka. Mam zatem gorącą prośbę, Pani Ewo, na przyszłość. Proszę to zrobić tak, jak to miało miejsce w poprzednich latach, żeby nie były te wydarzenia w jednym czasie. I kolejna kwestia informacji. No, organizuję, to macie Państwo, ta informacja była przed kościołem farnym, była jeszcze w innych miejscach, natomiast no, kluczowe, samorząd mieszkańców no, nie zamieścił takiego wydarzenia. Brakuje tej informacji i bardzo proszę, skoro wytykamy innym błędy, proszę zadbać o to, aby również u siebie było w miarę możliwości, bo nikt nie mówi, że będzie wszystko doskonałe.
Kolejną rzeczą, do której chciałbym się odnieść, jak zawsze Parchatka organizuje spotkanie opłatkowe. W tym roku również był zaproszony burmistrz, nie skorzystał. Też nie widziałem radnej Magdaleny Grabczak, ani Krzysztofa Nieradki. Uczestniczyli w zebraniach, zainteresowani tym planami przejścia Parchatki pod Puławy. A na takim wydarzeniu zabrakło państwa radnych? Ostatnia kwestia z przeszłości. Wrócę jeszcze na chwilę do obrad sesji 49 z 27 grudnia. Tuż po świętach była sesja budżetowa. Skomentowałem pewne rzeczy, ale chciałem Państwu zwrócić uwagę na to, co działo się. Zwróćcie uwagę Państwo, już możecie nie tylko u mnie zobaczyć, ale jest również na platformie Sesja ten fragment. Wysłuchajcie sobie Państwo to, co miał do powiedzenia przewodniczący, jak dziękował. Również dziękował pani adwokat Małgorzacie Arciuch za naszą obronę, czyli radnych, nie wiem, kogoś pani adwokat broniła. Mówię to w kontekście tego, co za chwilę powiem. Na tej sesji po raz kolejny wiceburmistrz Bartłomiej Godlewski zachowywał się skandalicznie, bez jakiejkolwiek reakcji radnych. Zarzucił mi kłamstwa, manipulacje i wiele, wiele niegodziwości. Na to mam odpowiedź jedną. Wszystko to, co mówiłem, jest prawdziwe, natomiast to, co mówił pan wiceburmistrz Godlewski, jest kłamstwem. Został złapany na kłamstwie w sprawie zmian, w sprawie zapewniania opinii publicznej i radnych, że posiada dokument stwierdzający, kancelarii prawnej, stwierdzający, że projekt planu, który został uchylony w rozstrzygnięciu nadzorczym wojewody, był zgodny, mieli zapewnienie, że to jest wszystko zgodnie z prawem. Takiego dokumentu nie ma. Okłamał zarówno mnie, jak i opinię publiczną, i również radnych, co zdecydowało o głosie, że Radni głosowali zgodnie z rekomendacją burmistrza. W następnym materiale, być może już w tym tygodniu, ale najpóźniej w podsumowaniu za tydzień, pokażę Państwu rozstrzygnięcie organów ścigania, czyli prokuratury, gdzie zadałem również, złożyłem wniosek o zbadanie pewnej kwestii, do tego się odniosę, jak prokuratura, również sąd, podchodzi do odpowiedzialności radnych za decyzję. Przypomnijmy, w rękach radnych, świadomie czy nie, jest niebywała władza. Tych 15 radnych, nas, ma olbrzymi wpływ na życie publiczne, na życie mieszkańców, na życie każdej z rodzin oraz całej wspólnoty. Natomiast odpowiedzialności nie ma żadnej. To, co Państwu zacytuję z rozstrzygnięcia prokuratury, powala. Kolejną rzeczą, którą chciałem zwrócić uwagę jeszcze w kontekście tej sesji, no miałem takie zapytanie od mieszkańca, dokąd pan burmistrz Godlewski będzie tak manipulował radnymi bez jakichkolwiek konsekwencji. Proszę Państwa, no jest rzecz taka, że te zachowanie pana wiceburmistrza przy aprobacie, przy żyrowaniu i radnych, i urzędującego burmistrza daje światło i daje obraz również nie tylko mieszkańcom, ale te wydarzenia ogląda mnóstwo ludzi. Zdanie jest jednoznaczne, nie będę tego komentował. Przy nadchodzącym spotkaniu, jeżeli będzie mi dane uczestniczyć, wypunktuję pana burmistrza w kwestii kłamstw, jakie dopuścił się na ostatniej sesji. Zadam również po raz kolejny pytanie radnym, czy dlaczego milczą, dlaczego akceptują taki stan. Niewiele się spodziewam, ponieważ, jak Państwo wiecie, na sesji zapytałem, kto z radnych ostatniej, kto z radnych zabiegał u burmistrza Godlewskiego, lobbował na rzecz przejęcia samowolnie wykonanej drogi przy ulicy Cmentarnej na rzecz miasta. Nie było chętnych do odpowiedzi, schowali głowy w piasek albo jeszcze głębiej niż w piasek.
To będzie pewnie jeszcze nieraz przedmiotem komentarzy czy dyskusji, bo to jest ważna rzecz. Po raz kolejny pokazuję opinii publicznej, jak zachowują się radni. Albo inaczej, może w ogóle nikogo nie było u pana burmistrza, tylko burmistrz po raz kolejny kłamie. Ale w tej kwestii również radnych nie było stać na zabranie głosu. Przez niemal 3 tygodnie mieliśmy egipskie ciemności na ulicy Zamkowej. O taki obraz był. Proszę Państwa, w końcu po którymś z kolejnych telefonów zatelefonowałem osobiście do referatu inwestycji i panie oznajmiły mi, że interweniowały w firmie, która zakładała oświetlenie. Nie mogąc się doczekać na efekt, postanowiłem zadzwonić do dyspozytora PGE, dystrybutora prądu, i pani przyjęła ode mnie zgłoszenie i stwierdziła, że nikt do niej w sprawie nie dzwonił, nie telefonował, nie interweniował. A sprawa nie dotyczyła lamp, tylko zasilania. Po dwóch następnego dnia awaria została usunięta i możemy się cieszyć jasnością taką, że nikt sobie się nie potknie czy nie przewróci. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że nie ma żadnej współpracy, albo jest ona na znikomym poziomie między Urzędem Miasta a firmami, które wykonywały jakieś usługi na rzecz miasta. Cały czas nadzieja w Miejskim Zakładzie Komunalnym, że mam nadzieję, że wiele z tych aspektów infrastruktury technicznej przejmie miejska spółka i nie będzie problemów z realizacją napraw czy dochodzeniem jakichś wyjaśnień czy rzeczy, które są bardzo ważne dla przeciętnego mieszkańca. Jedną z kwestii, która jest poruszana w przestrzeni publicznej, jest losy jadłodzielni, którą wykonał Michał Stachyra.
A tak bardzo nie podoba się ta inicjatywa pani od wizerunku i kilku innym osobom. No wiadomo, darmowy chleb dla najuboższych to no, stanowi pewne jednak, może niewielkie, ale jednak konkurencję dla tych, którzy zarabiają. Przepraszam, że ulało mi się, że mówię to w takim tonie, ale ta inicjatywa była, jest i była jak najbardziej potrzebna. Była i jest. Natomiast ze strony Urzędu Miasta, czyli funkcjonowania władzy wykonawczej, również nie ma zainteresowania tą sprawą radnymi, żeby zadbać o to, żeby ktoś był odpowiedzialny za to przypilnowanie, wysprzątanie, posprzątanie tych produktów, które już są zużyte, czy nie pierwszej świeżości. Nie ma w tej kwestii żadnej reakcji i jest bardzo źle. To świadczy o tym, że pan Michał Stachyra ze swoją fundacją działa prężnie w Puławach, został z miasta wysiudany. Ostatnia kwestia planu zagospodarowania przestrzennego i traktowania zwykłych mieszkańców w zderzeniu czy w zestawieniu z osobami uprzywilejowanymi. Zapraszam na ten krótki materiał. Tuż po przegłosowaniu przez Radę Miejską 28 września 2022 roku planu zagospodarowania przestrzennego zwróciłem się do wojewody z zapytaniem o dwie kwestie, spośród wielu innych, o które też pytałem, ale ponieważ te kwestie są istotne z jednego punktu widzenia, jak burmistrz traktuje mieszkańców, ponieważ te dwa przykłady, które podaję, są jedne z niewielu, które świadczą, że burmistrz osoby z zaplecza politycznego swojego traktuje w korzystniejszym świetle czy sytuacji niż pozostałych. Generalnie to, co teraz powiem, świadczy o jednym, o uprzywilejowaniu pewnej grupy ludzi z zaplecza pana burmistrza. I żeby nie przedłużać, cały załącznik jest, cała odpowiedź jest w załącznikach do pobrania. Przechodzimy do rzeczy.
Mowa jest o czym? Jesteśmy przy ulicy Kwaskowa Góra i mamy do sprawę działki 1453, to jest ta działeczka, o tu, o tak ona biegnie, o tak. Chodzi o to, że ta część działki w studium, które przed Państwu teraz pokazuję, należy do studium, ta część działki ma zapisy zabudowy mieszkaniowej. Co jest w planie? W planie dla tego terenu jest zabudowa pensjonatowa. Ten teren należy do, żeby nie być gołosłownym, już pan przesunę kursorem tylko. Ten teren należy do terenu 28 MNP. I ten teren jest terenem zabudowy pensjonatowej. Jak Państwo wiecie bądź nie wiecie, teren ten, działka ta należy, czy jest, stanowi współwłasność pani przewodniczącej samorządu mieszkańców, pani Moniki Kubyś-Arbuz. Dlaczego o tym mówię, to za chwilę Państwu wyjaśnię. Kolejnym terenem jest teren przy ulicy Góry. Jest to teren o symbolu 43MN i spośród tego terenu burmistrz w sposób uprzywilejowany dokonał zapisów dla działki. To jest ten teren dla działki 759. To również jest osoba z zaplecza pana burmistrza obecnego i byłego Grzegorza Duni. To są dobrzy znajomi prowadzący działalność gospodarczą na górach, pensjonat, hotel nieistotny. Chodzi o jedną rzecz, że te zapisy dla tej działki są odmienne niż dla pozostałego terenu 43MN. Co my tutaj czytamy? Ano my czytamy tutaj następującą rzecz. Dla terenu, to jest w punkcie 29, zaraz pokażę Państwu, w terenie 43MN na działce numer 757 i działce 759 dla terenu 120 dopuszcza się przeznaczenie uzupełniające funkcje pensjonatowe i usługi komercyjne pod warunkiem spełnienia odpowiednich wymagań zawartych w ustępie 4. Ten teren należy do terenu od 1 do 178 MN.
I jest to oczywiście wyłom. Nie wiem, czy dokładnie te dwa tereny, czy trzy, w każdym bądź razie promilowa ilość terenów ma odmienne niż dla pozostałej znaczącej większości zapisy, korzystne zapisy, mogące rozwijać działalność gospodarczą, również takie zapisy zwiększają wartość nieruchomości. I mówię to w kontekście takim, że niestety zwykli mieszkańcy nie mogą się doczekać czy doprosić u burmistrza, żeby w miarę możliwości mieli podobne zapisy jak sąsiedzi. Niestety tak nie ma. Ja złożyłem taką propozycję, aby komisja rewizyjna w ramach kontroli, jaka jest prowadzona, oczywiście od półtora roku nie jest prowadzona, jak ster komisji przewodniczącej komisji rewizyjnej przejął pan Jakub Pruchniak po radnym Ryszardzie Rybczyńskim. Kontrola nie jest prowadzona. Można to z całą odpowiedzialnością powiedzieć. Jest to typowa obstrukcja, właśnie żeby nie pokazać opinii publicznej, jakie rzeczy działy się z tym planem. I nie byłoby nic w tym złego, żeby pani Monika Arbuz miała takie zapisy, gdyby nie pewien fakt, że była bardzo mocno zaangażowana w czasie, raczej po 15 sesji, jak to jest możliwe, żeby Janusz Kowalski miał takie zapisy, które zapisał mu Pisula. Przepraszam, do tego wrócimy. Do tego wrócimy. Będziemy o tym mówić po tym, co pan Pruchniak napisze w protokole. Ja jestem do tego przygotowany. Państwo pokażę, że można i jest to absolutnie zgodne z prawem, że można plan naciągać do studium. O czym pisze w tym słynnym piśmie wojewoda. To jest pismo, tak jak już powiedziałem, całe w załącznikach do pobrania. Możecie Państwo się z tym dokumentem zapoznać w całości. I o tym właśnie pisze wojewoda, że można takie rzeczy robić, bo to jest niewielka część, tyle tylko, Że w innym przypadku, o czym chciałem powiedzieć na sesji 28 września, a przewodniczący Opoka mi nie pozwolił, w innych przypadkach burmistrz Artur Pomianowski, jako autor planu, radykalnie poucinał możliwości inwestycyjne, czy ba, nawet istniejące zabudowy nie są objęte planem. Jakie tego będą konsekwencje i mogą być, łatwo sobie wyobrazić. I tu, proszę Państwa, nie chodzi o to, jeszcze raz powtórzę, że burmistrz podejmuje działania, aby pomagać innym, czy mieszkańcom, którzy chcą się rozwijać. To jest bardzo korzystne, słuszne i to jest potrzebne. Jednak tu pokazuję te zdjęcie. Jednak burmistrz w sposób instrumentalny poobcinał tak plan ze studium, wyciął, gdzie niejednokrotnie istniejące budynki leżą zgodnie z uchwalonym planem w terenach niebudowlanych. Jak już mówiłem w tym krótkim materiale, nie można liczyć na pana Pruchniaka, to jest ten pan, oraz całą komisję rewizyjną, większość komisji, która przegłosuje plan, ten projekt kontroli w sposób taki, jak będzie sobie tego życzył burmistrz. Nie ma innej możliwości. A to szkodzi nam wszystkim. Ważne by było, abyśmy wszyscy, czyli cała opinia publiczna, mieszkańcy zainteresowani, dowiedzieli się, jakie siły działały na twórców planu, że jedni mogą nieporównywalnie więcej od innych. I tak się składa, że ci, co mają więcej, należą do zaplecza politycznego pana burmistrza. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny materiał. Mam nadzieję, że teraz będzie dwa filmy, dwa moje komentarze w tygodniu. Postaram się robić to regularnie, w miarę możliwości, tak abyście Państwo na bieżąco byli informowani o tym, co dzieje się w naszym samorządzie.